Gdy znalazł jedną drogocenną perłę, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją. Taki jest właśnie Pan Bóg. Oddał to, co miał najcenniejszego, właściwie kogoś, swojego najdroższego, jednorodzonego syna. Bóg, który jest nieśmiertelny, umiera na krzyżu, dlatego że ty, Ania, ja jesteśmy dla Niego jak drogocenna perła.
I patronem dzisiejszego dnia jest święty Ignacy, założyciel jezuitów. I to jest gość, który napisał przepiękną modlitwę: Zabierz, Panie, i przyjmij. Chcemy, żebyś dzisiaj, ta modlitwa będzie w linku, chcemy, żebyś dzisiaj pomodlił się tą modlitwą. Jeśli robisz to któryś raz z kolei, to wybierz jedno zdanie i pomódl się nim, wypływając na głębie. Porozważaj je. Jeśli robisz to pierwszy raz, to się przerazisz. Tam są takie słowa: zabierz, Panie, i przyjmij całą wolność moją, wszystko, co mam i posiadam. Pomyśl, czy jesteś w stanie sprzedać wszystko i kupić taką perłę.